Witaj. Zapraszam Cię do wyzwania 22. Jestem dla siebie. Twoja obecność dla siebie jest największym darem. Zastanów się, jak często pozwalasz sobie na takie chwile tylko dla siebie. Co możesz zrobić, by w nadchodzącym roku częściej tworzyć w swoim życiu przestrzeń na regenerację i spokój? Dlaczego to ważne? Drugi dzień świąt to doskonały moment, by wsłuchać się w swoje potrzeby i dać sobie miłość i uwagę, którą tak hojnie dzieliłaś się z innymi w ostatnich dniach. Zapraszam Cię więc do praktyki Jestem dla siebie. Znajdź ciche, spokojne miejsce, gdzie nikt Ci nie będzie przeszkadzał. Usiądź wygodnie. Weź głęboki wdech przez nos i pozwól sobie na wejście w przestrzeń, gdzie jesteś tylko Ty. Ten czas jest darem, który dajesz samej sobie. Kiedy bierzesz głęboki wdech przez nos, poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca i delikatnie wypływa, zabierając ze sobą wszystkie napięcia. Wdech przez nos i wydech przez nos. Wdech przez nos i wydech przez nos. Wdech przez nos i wydech przez nos. Skieruj swoją uwagę na czubek głowy. Wyobraź sobie, że delikatna fala ciepła przepływa przez Twoje ciało, rozluźniając każdą część, którą dotyka. Poczuj, jak ciepło rozluźnia Twoje czoło, szczękę, ramiona. Przechodzi przez klatkę piersiową, brzuch, biodra, nogi i na końcu dociera do stóp, które stają się ciężkie i odprężone. Pozwól sobie na kilka chwil w ciszy, wsłuchując się w spokojny rytm swojego oddechu.
Wyobraź sobie, że stoisz przed drzwiami prowadzącymi do magicznego ogrodu. Ten ogród Twojej wewnętrznej przestrzeni to miejsce, które stworzyłaś tylko dla siebie. Otwórz drzwi i wejdź do środka. Zobacz kwiaty, drzewa, strumień, który delikatnie szumi w oddali. Poczuj miękkość trawy pod stopami i ciepło promieni słonecznych na skórze. W centrum tego ogrodu stoi piękne lustro. Podejdź do niego i zobacz swoje odbicie. To nie jest zwykłe lustro. Ono pokazuje Twoją prawdziwą esencję. Spójrz w swoje oczy i zauważ, jak wiele miłości i mocy w nich drzemie. Poczuj, jak z lustra wypływa złote światło, otulając Cię ciepłem i bezpieczeństwem. Połóż dłoń na sercu i powiedz do siebie: Jestem dla siebie. Daję sobie miłość, troskę i czas. Jestem wystarczająca dokładnie taka, jaka jestem. Zauważ, jak Twoje serce odpowiada na te słowa, otwierając się i rozkwitając jak kwiat. Zauważ, że w ogrodzie pojawia się skrzynia. Otwórz ją i zobacz, co w niej jest. To symboliczne dary, które dajesz samej sobie. Mogą to być spokój, radość, poczucie wartości lub cokolwiek, czego teraz potrzebujesz. Weź te dary i pozwól im wypełnić Twoje serce, umysł i ciało. Weź głęboki wdech przez nos i wydech przez nos. Rozejrzyj się po ogrodzie jeszcze raz i podziękuj samej sobie za ten czas. I wiedz, że możesz tu wracać, kiedy tylko tego potrzebujesz.
Wyjdź z ogrodu, zamykając za sobą drzwi, ale zabierz ze sobą spokój, miłość lub inne dary, które tam znalazłaś. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech przez nos. Poczuj swoje ciało, ciężar stóp na ziemi. Poruszaj palcami u rąk, u stóp. Weź głęboki wdech przez nos i wydychając, otwórz oczy, wracając do chwili obecnej. Ta praktyka to Twój dar dla siebie. Pamiętaj, że jesteś dla siebie najważniejsza, a czas, który poświęcasz na swoje dobro, wzbogaca wszystko, co tworzysz na świecie. Ja dziękuję Ci za tą praktykę i za czas wspólnie spędzonych świąt i zapraszam Cię już jutro do kolejnego wyzwania 23. Dziękuję.